Zbrodnia, ucieczka, masowa obława i samobójstwo w lesie. Tadeusz Duda nie odpowie przed sądem. Czy tej tragedii naprawdę nie dało się zatrzymać wcześniej? We wtorek, pierwszego lipca, zakończyła się trwająca pięć dni jedna z największych obław w historii polskiej policji. Ciało pięćdziesięciosiedmioletniego Tadeusza Dudy, poszukiwanego za podwójne morderstwo w Starej Wsi, zostało odnalezione w lesie, niedaleko miejsca, gdzie od kilku dni koncentrowały się działania służb. Policja potwierdziła, że mężczyzna nie żyje. Według wstępnych informacji, Duda miał ranę postrzałową głowy, a przy jego ciele znajdowała się broń. Śledczy podejrzewają samobójstwo, choć żadna wersja wydarzeń nie została wykluczona. Ciało znaleziono w gęsto zalesionym terenie, zaledwie kilkanaście metrów od leśnej drogi i zaledwie trzy kilometry od sztabu działań operacyjnych. Radiowóz nie znalazł się tam przypadkowo, ten rejon był monitorowany od początku, podkreślili funkcjonariusze. Według komendanta Michała Bednarka, śmierć mogła nastąpić tego samego dnia, w którym ujawniono zwłoki, ponieważ nie odnotowano żadnych odgłosów wystrzału wcześniej. Akcja poszukiwawcza, którą prowadzono od piątku dwudziestego siódmego czerwca, była jedną z najbardziej intensywnych i kosztownych w ostatnich latach. Zaangażowano łącznie osiemset czterdzieści funkcjonariuszy, w tym kontrterrorystów, jednostki wojskowe, psy tropiące, śmigłowce z kamerami termowizyjnymi oraz drony, w tym również nowoczesne B S P Bayraktar. Mobilne centrum dowodzenia, przeszukania z ziemi i powietrza, wsparcie lokalnej społeczności – wszystko to miało doprowadzić do ujęcia mordercy. Do tragicznych wydarzeń doszło dwudziestego siódmego czerwca w godzinach porannych. Tadeusz Duda, objęty wcześniej zakazem zbliżania się do rodziny i objęty procedurą niebieskiej karty, wtargnął na posesję swojej córki Justyny w Starej Wsi. Uzbrojony, z zimną premedytacją zastrzelił dwudziestosześcioletnią córkę i jej trzydziestojedenletniego męża Zbigniewa. Ciężko ranna została jego teściowa, która przeżyła dzięki szybkiej pomocy medycznej. Ich roczna córka Pola, przebywająca w chwili strzału w ramionach matki, ocalała cudem. Bratowa biegła z dzieckiem, postrzelona w lewe ramię. Zdążyłem przejąć dziecko, ale ona upadła mi pod nogami. Dziecko było całe, jedynie miało krew na nodze, relacjonował w rozmowie z Uwagą T V N brat zamordowanego Zbigniewa. Po dokonaniu zbrodni Duda porzucił samochód i zbiegł w lasy, które jak wynika z relacji mieszkańców znał lepiej niż ktokolwiek. Był kłusownikiem, samotnikiem, przez lata spędzał czas z dala od ludzi. Według sąsiadów coraz częściej unikał kontaktu z otoczeniem, był bezrobotny, sfrustrowany i agresywny. Był zawzięty, od nikogo nie chciał pomocy, zamknięty w sobie, mówił w rozmowie z Super Expressem jeden z mieszkańców wsi. Na jego nazwisko wydano wcześniej sądowy zakaz kontaktu z rodziną, a jego żona złożyła pozew rozwodowy.
Mężczyzna miał być objęty pomocą psychologiczną, ale jak wynika z dostępnych informacji, nie korzystał z niej regularnie. Śledczy nie mają wątpliwości, że zbrodnia była zaplanowana, a detonatorem tej tragedii była utrata kontroli nad rodziną i poczucie odrzucenia. To była egzekucja. Mówił, że zabije, i zrobił to. Ludzie się bali go od dawna, podkreślał jeden z mieszkańców Starej Wsi. Teraz, gdy Tadeusz Duda nie żyje, wiele osób zadaje sobie pytanie, czy tej tragedii można było zapobiec. Czy wcześniejsze sygnały o przemocy, agresji i pogarszającym się stanie psychicznym mężczyzny zostały zbagatelizowane? Czy procedury działały jak należy? Śmierć Dudy zamyka jedną część śledztwa, ale otwiera wiele nowych wątków, w tym odpowiedzialność instytucji i możliwe błędy systemowe. Na ten moment wiadomo, że śledztwo w sprawie okoliczności jego śmierci trwa. Prokuratura prowadzi szczegółowe oględziny miejsca, w którym znaleziono ciało, a biegli mają ustalić moment i przyczynę zgonu. Kluczowe będą wyniki sekcji zwłok oraz balistyczna analiza broni znalezionej przy ciele. Tymczasem wieś próbuje wrócić do normalności, choć dla wielu jej mieszkańców to już niemożliwe. Rodzina ofiar, w tym osierocona roczna dziewczynka, wciąż mierzy się z niewyobrażalnym bólem. Teraz wszystko jest cicho, ale pusto. Justyna i Zbyszek mieli całe życie przed sobą. Dla tej małej trzeba zbudować nowy świat, mówiła sąsiadka. Tadeusz Duda nie stanie przed sądem, ale pytania o odpowiedzialność nie znikną. Czy system zawiódł? Subskrybuj, by śledzić wyniki śledztwa i podziel się opinią, co trzeba zmienić, by takie tragedie nie miały miejsca.